Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiejsza rozgrywka pokoleniowa. Witam Was naszą Lilką, która sobie je jakieś śniadanko. Zaraz będzie wychodziła w sumie do pracy, bo już chyba jest ten czas.
Ooh, Brobel.
No w sumie jest piąta, więc jeszcze nie. Jeszcze mamy chwilę czasu. I dzisiaj są urodziny naszej Grace. Więc chyba powinniśmy zrobić dla niej jakieś przyjęcie urodzinowe, tak sobie myślę. Więc może tutaj zrobimy przyjęcie urodzinowe, tak, oczywiście. No i naszą jubilatką jest Grace. W sumie to, no, tak. Oczywiście on będzie gościem. Jejciu, mam wam spadło romantyczne rzeczy, masakra. Jak to mogło się stać? Markusa nie Markusa, tylko Travisa nie zapraszamy. Myślę, że nie ma sensu go tutaj zapraszać w ogóle. No i nasze kontakty z tymi ludźmi są takie średnie, bym powiedziała. No możemy Markusa w sumie zaprosić. Tutaj to nasza sąsiadka, tu też. Może naszych sąsiadów zaprosimy. No i nie wiem, kogo tutaj. On jest z chłopem. Damn! Ja nie wiedziałam, że on ma takie tutaj. No możemy ciebie zaprosić, bo to jest twój kolega. W ogóle on dwa razy się postarzył, więc no. Dobra, chyba starczy tych ludzi, tak mi się wydaje. Chociaż też byśmy mogli zaprosić. I tak jest dużo was już. Żywieniowca nie będziemy, a chociaż ja nie wiem, czy będziemy nas stać w sumie zrobić tą imprezę, tak szczerze. Chyba nie będzie nas tak w ogóle stać. I ja bym chyba zrobiła to na 19, bo ja nie wiem, jak oni w sumie skończą. Okej, 100 zł, czyli było nas stać, czyli ty musisz nadrobić to i... Czemu nie możesz? <gasps> No nie, coś musimy tutaj sprzedać dosłownie. Coś trzeba tu sprzedać. A co my możemy sprzedać? Tutaj coś mamy. Ile? O, 120. Idealnie. I ty sobie tutaj zrobisz obraz. No bo jakby inaczej. Musimy jakoś to zarobić. Mogę chyba sobie posprzątać. A, no i troszeczkę pozmieniałam w ogóle. Tutaj łazienkę dodałam tą pralkę właśnie. No i tutaj w środku jest, o, właśnie są ubrania. Nie wiem, jak to będzie działać, bo stwierdziłam, że lepiej jakby to tak było, ale czy to będzie działać, to nie wiem, tak szczerze, nie sprawdzałam tego. No w kuchni trochę dodałam rzeczy, może tak to, o, jest trochę rzeczy tutaj. No bo też, żeby ta kuchnia jakaś taka była przyjemniejsza, za dużo to ona w sumie nie jest i tutaj też zrobiłam łazienkę. No już na więcej nie było mnie stać, bo jeszcze tutaj chcę tutaj ogarnąć te miejsca. Ale już jako tako nie jest najgorzej. A ty sobie tutaj ogarniaj ten obraz. I ty musisz z tym swoim chłopem coś tutaj bardziej ogarnąć. Zapomnieć, okej, bo tutaj masz teraz kryzys, no masz. Bąbelek sobie śpi, jak ona jest brudna, wszystko na nie. No tak jest, jak ona zaśnie z tą pieluchą niezbyt czystą, to potem tak to się właśnie dzieje. O, jak ktoś dostał awans. Ponura? Nie, no gdzie ty, ponura? O, ty dostałeś awans, no to super.
Jesteś bomba emocji. Jejku, jaka ona jest tutaj. To ty jesteś trochę w lepszym stanie. Weź przewiń ją. A ty sobie weź prysznic. Weźmiesz prysznic, sobie coś zjesz po prostu, a ty możesz iść przewinąć bąbelka. Przewiniesz ją? Żeby ona nie była w takim stanie strasznym. I potem będziesz musiała ją na pewno nakarmić. Opieka nakarm i karm z butelki. I potem będziesz musiała ją raczej
Sarpava.
umyć. No raczej na pewno, tak sobie myślę, że no jednak jej są urodziny, więc musi się jakoś ona tutaj trzymać. A mam nadzieję w ogóle, że mam na tyle miejsca, że oni są w stanie ugotować, bo ja tutaj wszystko zawaliłam tymi rzeczami. Więc nie wiem, czy to tak wyjdzie w sumie. Ty sobie zjesz i ja nie wiem, czy to nie powinieneś iść na jakąś drzemkę, zdrzemnąć się sobie. O, nawet tutaj byś mógł. Ojejku, zaraz mamy tą imprezę, więc na pewno. No i tutaj byśmy mogli w sumie coś ogarnąć, jakieś rzeczy. To ja dobra, może szybko coś tutaj kupię. Dobra, na szybkości coś takiego zrobiłam, żeby to nie było super jakieś tam puste. I na pewno podasz wszystko tutaj, bo nie mamy czasu w sumie, żeby nic ugotować. A ty możesz iść ją tam umyć, bąbelka? No w ogóle śpiąca jest taka, no zmęczony bąbelek. A tak, dzisiaj są jej urodziny. Zgadza się. Jak szybko te dzieci w ogóle dorastają? I potem to będziesz musiała w sumie ogarnąć tort w ogóle. No, umyjesz ją, położysz ją do łóżka i pójdziesz po tort i później ją zbudzisz. Serio? Nie mieścisz się, żeby to zrobić? Naprawdę? Podasz wszystko? Podaj wszystko. Czy teraz będzie działało, czy nie bardzo? Okej, jest tutaj. I chyba my nie mamy tej na górę, ale chyba nie ma takiej potrzeby, tak szczerze powiedziawszy. Ty musisz tutaj przygotowywać, więc przygotuj drinka. Dla niego możesz przygotować przez ten czas. Jeszcze jakieś radio by się przydało. Nie pomyślałam o tym. I tutaj sobie niech włącz. Włączyłeś sobie, coś tutaj leci, powiedzmy. Ale co, długo ją myjesz? Później to musisz ją położyć, połóż ją do spania. Oczywiście ona na komputerze, bo to tak zawsze się w sumie kończy, że oni zawsze są na tych imprezach. Znaczy jak ktoś przychodzi, to na komputer tylko idzie. Możesz ją położyć spać, proszę? Czy to jest dla ciebie taki problem? Chyba jest to dla ciebie taki problem, mam wrażenie. No położysz ją, czy nie? Podejdziesz z nią tutaj chociaż?
Możesz lubić, czemu nie? Halo? No i połóż ją spać. Ona chce spać, nie rozumiesz? Nie, nie rozumiesz, Lilka. Normalnie nie wierzę. Dobra, przygotuj. Aha, przygotuj dla kogoś, przygotuj. I dla kogo byś mógł przygotować? Dla niego przygotuj. Ty, aha, może ty idź, skorzystaj faktycznie. Skorzystaj. I podałabyś, znaczy ty w sumie musisz ugotować tort. Może być hamburgerowy, bo jest jako pierwszy. Przygotuj napoje i chyba przygotujesz ten napój. Chyba ci się uda. No jak lubisz, to spoko, możesz to robić. W sumie ty pasuje to do ciebie. Tak szczerze powiedziawszy. <laughs> Więc chyba nie jest najgorzej, tak sobie myślę. Naprawdę typiara nam wchodzi, jak skorzystamy z toalety? Serio? Ajajajajaj. A oni tutaj jakiś romansik chyba. O, on chyba już nie... A nie, no nadal jest siwy, więc a raczej no. Okej, stworzyliście to, więc słuchać możesz? Słuchaj, słuchaj. Tańcz. O, tańczyć też jest dobrze. Możesz go zaprosić do tańca? O, ja bym chciała, żebyś tańczył w sumie, no. Tańcz. Grają w gry. No dobra, może to zdmuchnięcie świeczek to zrobi, bo raczej ciężko będzie, żeby każdy grał w tym samym momencie. Bo to by trzeba było dać jakąś grę faktycznie. No taka ta impreza jest, no bo jest. Ale tak w sumie ja nie wiedziałam, że to dzisiaj ona ma tę urodziny. Jak zobaczyłam sobie, kurde, jak szybko. Więc no niestety. Okej, ty tak super. Jeszcze trochę ci zostało. A ty macie ten sam wiek w ogóle? A czemu ty jesteś tyle starszy, jakby byliście... Co? Przecież wy byliście z tego samego. Dobra, no jak będzie się zbliżało, to po prostu to zmienię. <laughs> Ale tak to... On w sumie nawet był młodszy o jeden dzień od niej, więc nie wiem, o co tu chodzi. Ej, czemu ty nie śpisz? Aha, bo jest impreza? Czy co? O, dobra, bo to zaraz zjesz ten tort, a ja nie chcę, żebyś tego zjadła. Weź postaw świeczki. Postaw, postaw świeczki. O, dobra. To jeżeli bąbelek jeszcze nie zasnął, to ty weź idź i pomóż dla niej zdmuchnąć. Pomóż zdmuchnąć świeczki i weź Grace. No i dla Grace to zrób. Halo, czemu nie możesz? Naprawdę? Pomóż zdmuchnąć, proszę. Halo? Pójdziesz? Pójdziesz po nią? Nie wierzę, no po prostu nie wierzę. Dobra, zdmuchasz. Dobra, zdmuchnęłaś te świeczuszki.
Okej, i ja będę chciała, żeby ona była niezależna. Oczywiście, że tak, bo jakby to inaczej zrobić.
Grinoid bars.
Dobra, i może teraz ty zawołaj, niech wszyscy jedzą sobie ten tort. Zawołaj na posiłek.
P. Muchi Peachy.
A maluszek chce spać, a ty byś mogła tutaj sobie się położyć. W ogóle... Chciałam jakąś miniaturę zrobić w ogóle z tego, że ona dmucha, ale to nie szło tego <laughs> zrobić. Oczywiście tutaj każdy zawsze się wepchnie. No nie, ty nie musisz brać, ale ty byś mogła jak najbardziej. Może ty zawołaj na posiłek, bo wszyscy mają tu zjeść. Czemu ty sama nie bierzesz tego kawałka tortu?
Dag.
Nie, no ty już nie jedz, kochany. No dobra, Bąbel, jeżeli ty nie zaśniesz, to możesz też... A ty możesz z nią jakieś flirciki tutaj porobić chociaż. Romantyczne, jakby to straszne. Dobra, może nie to, ale romantyczny flircik jakiś spróbuj uwieść. Flirtuj, pochwal wygląd.
Papaniru.
Pocałuj.
Ooh.
Może byście tutaj sobie między sobą trochę poromansowali. No myślę, że ty jesteś podobna do swojego tatusia. Tak mi się wydaje, Grace.
Oh.
A czemu ty z nim nie możesz nie sobie poflirtować? Rozmawia o obawach. Entuzjazm. No możesz być ciastami.
Oh.
Poślij pocałunek. A ty sobie tutaj się zdrzemniesz? Tak, to sobie się zdrzemnij, maluszku.
Kishinoi.
Będziemy musieli tobie łóżko ogarnąć, żebyś mogła sobie spać spokojnie.
Soya Upla. Apolachaba. Gafa.
Złagodzenie obawy, okej, lekki sen. Uwielbia drzemkę? Albo pobudkę, już nie wiem. Dobra, zdrzemnij się jeszcze.
Pomeray.
Zasięgnij pomocy.
Nah.
Może to ma sens, żeby tak zrobić. Tęsknota, żałoba, okej.
Saquinario.
O, jak słodko ją tam pocieszasz. Pocałuj czule. Okaż podziw. W ogóle ładnie ten tort w środku wygląda. No ładnie, ładnie. Dobra, wkładamy go tutaj.
Yips, yips.
Ostatnio nie wiem, spełnione marzenia, okej. To musicie tutaj trochę się bardziej pochwal wygląd. Dla niej też tak samo, bo wy tak macie mało jakby rozmawiaj o obawach, o...
Ah.
Rozmawiaj o obawach?
Sue. Oberoi.
Pocałuj.
50.
Poprosi o kąpiel? Nie, no po co ci kąpiel? Dobra, tylko tutaj może tę łóżeczkę ogarnę dla bąbla. Zamienię. O, i weź tutaj właśnie się wy tutaj, no, co nieco. Bo wy jednak się bardzo kochacie. Byliście sąsiadami i no, pojawiło się coś więcej. Także
Kimba.
okaż czułość dla niej. Kuś. Tak, mi się wydaje, że to chyba najlepszy rodzaj związku. Tak mi się wydaje, że no, że taki pełny po prostu. I możecie iść chyba na barabara, tak myślę. Intymność i barabara. Nasz maluszek śpi, muszę tutaj rzeczy ogarnąć, to można zabrać i tutaj dać dla niej, jak to się zwie, wyjdziecie na barabara, no to bardzo spoko. I dać dla niej tutaj na pewno nocnik. W łazience też by trzeba było postawić gdzieś dla niej nocnik. Nie wiem, gdzie tam będzie miejsce, ale gdzieś się znajdzie chyba. Nocnik jej ogarnąć. Oni sobie tutaj się barabarują. Ale ona jest zadowolona, on też jest zadowolony, więc super. No bo oni fajne, mam wrażenie, że mają taką relację, no pasują do siebie po prostu. I ty pójdziesz spać, i ty też sobie pójdziesz spać. No i już w następnym odcinku oczywiście zobaczycie, jak tam ją troszeczkę pozmienią, ale widzę, że tutaj raczej ma jakiegoś ona ogólnie skina na sobie, bo tak trochę inaczej wygląda, ale nie jestem pewna, no bo jednak tutaj taka mała przestrzeń, jakoś za dużo jej nie oglądałam. To zabiorę. O, to może posprzątam, żebym mogła to zrobić, ten pokój ogarnąć. Tutaj też trzeba, no ale to już oni posprzątają. No i tutaj pozabierać te rzeczy. Może ten domek jakoś bym, chociaż ten domek raczej się nie zmieści, bo bardzo dużo te domki miejsca zajmują. Ty idziesz tańczyć, weź ty lepiej to wyłącz w ogóle. A nie ty idziesz tańczyć, girl, jakby, come on, come on, stop. No i muszę pilnować tego, kurde, ten protest, nie wiem, ten protest mnie trochę przeraża, bo ja tak coraz sobie tutaj zaglądam i w ogóle, czy to prywatnie, czy nie. Ja nie widzę tego, żeby ktoś tutaj protestował. Chyba by trzeba było gdzieś tam, gdzie są te protesty, na tą inną dzielnicę się wybrać, tak mi się wydaje. I tak chyba byłoby najlepiej. Jest może większa szansa niż tutaj będzie. Usiądziesz sobie. Ale dobrze, wy chyba tutaj przechodzicie, wszystko działa, więc spoko, bo się tak trochę martwiłam, bo tak tutaj jest toaleta, tu jest ten... No ale nie miałam jak tego zrobić, a tutaj jeżeli to nie jest na platformie, to tak dziwnie wygląda to. Ja kumam, że dla niektórych to może być problem, że tu widać i w ogóle, ale oni dość wysoko, powiedzmy, mieszkają. Tak, no, jakby wysoko mieszkają i wydaje mi się, że jak będzie im przeszkadzać, <laughs> powiedzmy, bo czasem niektórzy są takimi realistami bardzo, no to zawsze by mogli sobie zasłonić, nie wiadomo, <laughs> jakby o co chodzi. Oglądaj? Nie, nie musisz jej oglądać. Ona sobie tupta. W ogóle nie wiedziałam, że ten bąbel już wstał.
Pluskaj się, no gdzie? Bąbel. Ale dobra, no ja tutaj już poogarniam i będę kończyła po prostu ten odcinek. Tak będzie chyba najlepiej. Was tutaj żegnam naszą Lilką. Ale Lilka miał... O, kocham to. Kocham to, jak to skacze sobie po prostu. Moje ulubione, naprawdę moje ulubione. Pokaż się, Lilka, na koniec. O, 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 o. O, Lilka, jesteś tu? O. No. Ej, Lilka, masz taką dziwną minę trochę. Serio uciekłaś? Lilka, ty masz się pożegnać. Masz się pożegnać. O, dobra. Jest okej. Także no, będę kończyła ten oczywiście odcinek. No, po urodzinach mam nadzieję, że już tutaj będzie teraz luźniej, już ona jest po tych urodzinach, więc myślę, że nie będzie tragedii. No oczywiście ten protest. Jeżeli byśmy zrobili protest i ogarnęli charyzmę i jeszcze ten festiwal, no to mamy w sumie wszystko chyba gotowe i można jakby stricte się skupiać na tej młodej. No ale raczej jak ona będzie nastolatką, najłatwiej będzie cokolwiek zrobić. No ale będzie można próbować, wiadomo, żeby wszystko poszło już jako dziecko, ale no na razie jeszcze jesteśmy jeszcze w tym pokoleniu. No po prostu go nie skończyłam. Jeszcze parę rzeczy mamy do ogarnięcia, ale mam nadzieję, że jakoś w miarę to pójdzie. No i ten protest, jeżeli wy wiecie jak najbardziej, najszybciej, jak to ogarnąć ten protest i gdzie widzicie najczęściej, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo ja no nie bardzo wiem, nigdy tego nie robiłam, w ogóle nigdy nie wypełniałam tej aspiracji, więc to jest dla mnie coś nowego. No i oczywiście musimy jeszcze tą charyzmę ogarnąć, analizę na pewno, żebyś miała awans, bo też musisz mieć ostatni, znaczy no, szczyt kariery osiągnąć, a tak to chyba wszystko. Więc dobra, rozgadałam się trochę na koniec, także no dzięki za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie o łapkach, subskrypcji na moim kanale i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!